Przychodzę dzisiaj do Was z książką pod tytułem Słomka. Kotek, który mówił nie swoim głosem. Autorką tej książki jest Katarzyna Ogonowska. To jest wydawnictwo Parasolka, to, które pewnie kojarzycie, znacie, mam nadzieję, z cyklu o Rózi. Tym razem Słomka i również ważny dla dzieci temat. Już zaglądamy do środka. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem bookmarketerką, tworzę blog Aktywne Czytanie. Tam rozmawiamy o książkach dla dzieci i młodzieży. Zerknijcie tam, zostawcie komentarz, dajcie znać, że jesteście. A ja już Wam mówię o Słomce, którą zilustrowała Katarzyna Zielińska. Słomka to jest kotek, który sobie mieszka wraz z innymi zwierzętami. Była sobie kiedyś wioska cebulaków. Tutaj mieszkał Słomka wśród innych zwierzaków. Miał liczne talenty i był pomysłowy, ale swoich myśli nie wypuszczał z głowy, bo nie chciał w obawie przed głośnym wyśmianiem dzielić się z innymi swoim własnym zdaniem. I tutaj w tych pierwszych słowach książki, tak jak widzicie, to jest wszystko pięknie zrymowane. Mamy cały temat, który będziemy rozwijać. Mamy tutaj kotka, który tak bardzo obawiał się, że jak powie swoje zdanie, to inni przestaną go lubić, że trochę się w tym wręcz pogubił i zatracił. Zamiast miauczeć swoim własnym głosem, próbował naśladować krowy, więc to nie był jego głos. Próbował naśladować kury i inne zwierzaki i on rozumiał, było mu bardzo z tym trudno, że tego głosu nie ma, a jednocześnie nie potrafił przezwyciężyć swojej obawy. I to tak czasami jest. Warto przeczytać taką właśnie książkę z dziećmi, które mają problem z tym, żeby wypowiedzieć swoje zdanie, ale też z tymi dziećmi, które podążają za jakimiś niekoniecznie mądrymi pomysłami kolegów, robią wszystko, staną na rzęsach, żeby tylko zostać zaakceptowanym i gdzieś tam nawet jeżeli wiedzą, że to niekoniecznie są dobre pomysły, to i tak za tym podążają, bo się obawiają, że właśnie przestaną być lubiane. Dokładnie tak samo jest ze Słomką, który uwielbia wspólny ogródek i pewnego dnia zwierzaki wpadają na taki pomysł, żeby ten ogródek zlikwidować na rzecz stadionu. Kłócą się, kłócą, kłócą, nie mogą dojść do wniosku żadnego wspólnego mianownika i postanawiają zapytać wprost kotka, Słomkę, co ty myślisz, jakie jest twoje zdanie? I to jest ten moment przełomowy, dlatego że jest coś, na czym kotkowi tak bardzo zależy, Coś, co sprawiło, że on jednak się postanowił przemóc. Nie przyszło mu to łatwo, ale też zauważcie, że zwierzęta pytają go wprost, czyli on już nie jest tak, że on po prostu wchodzi do zabawy i się wpasowuje, dopasowuje, tylko stoimy twarzą w twarz i pytamy, jakie jest twoje zdanie. Wtedy też Słomka mówi właśnie, że ciężko mu je wypowiedzieć i opowiada o swoich obawach i wtedy zwierzaki go zachęcają, bo są po prostu ciekawe, jakie ma zdanie ten kotek. I dzięki temu, że po pierwsze to była wielka, ważna dla niego sprawa, po drugie to, że został zapytany wprost i też dostał takie wsparcie, ale też odważył się powiedzieć, jakie były jego obawy, zdołał wydobyć swój głos, miałknąć i co? I duma, ogromna duma z tego, że to mu się udało.